Czesław Janczarski. Jak Wojtek został strażakiem. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Waldemar Barwiński. Lasem, łąką, polem biegną kręte dróżki. Zawiodą nas one do wsi Kozieróżki. Ta wioska od dawna w okolicy słynie ze straży pożarnej, najdzielniejszej w gminie. Mają tu strażacy samochód czerwony. Na szerokich kołach czarne lśnią opony. Mają sprzęt strażacki, bogaty, nieskąpy. Drabiny, gaśnice, sikawki i pompy. Wszystko zawsze działa sprawnie, jak należy. A strażacy tutaj to sam kwiat młodzieży.